W sobotę byliśmy na warszawskich targach fantastyki i nie opowiem Wam o cosplayerach, o Grze o Tron, o steampunku, o artystycznym kręgu i o tych wszystkich przebierańcach i fanartach, tylko o tej uroczej paczuszce, którą tam znaleźliśmy i kupiliśmy. Kosztowało nas to co prawda 45 zł, ale warto zobaczyć, co jest takim pako-chan. A w środku mają być różne wybrane, losowe słodycze japońskie. I zaraz zobaczymy, co tam jest w środku. Okej, to co my tutaj mamy w środku? Może tak ustawimy. Zacznijmy od... Co to? Mochi? Tak to chyba się czyta? Mochi? W środku jest taka jakaś bułeczka. To jest smak red bean. O, tutaj jest jeszcze jedno, zielone to jest smak strawberry. Czyli mamy czerwoną fasolkę i truskawkę. <laughs> Potem odpakujemy, zobaczymy, co to jest. Co mamy dalej? Napój Fanta. Ksaksi? To chyba są jakieś jagody? Czy coś takiego? O, jeszcze w terminie ważności. <laughs> Okej. Następne, nie każcie mi tego czytać, nie mam pojęcia. Jakieś ciasteczka. A to ziarenka? Też tego nie przeczytam. <laughs> 99, 66, to tyle, co potrafię tutaj przeczytać. A to chyba wiele z Was zna, przynajmniej gdzieś się spotkało, paluszki w czekoladzie. To są cukierki pudrowe i to takie niekończące się i jeszcze są, i jeszcze są, ale zobaczcie, jakie słodziutkie są tutaj te rysunki. Dobra, co tutaj mamy dalej? Ale ładny kolor fioletowy i to jest guma do żucia o smaku winogron. I ostatnie to jest lizak Hello Kitty truskawkowy i ulotka fuj. <laughs> A jeszcze dokupiliśmy takie cukierki o smaku wody sodowej. No, patrzcie, rozszarpują te słodycze, każdy by chciał spróbować. No, tego akurat w Polsce <laughs> normalnie na półkach nie znajdziemy, a warto jest zapoznać się też z inną kulturą słodyczową. <laughs> Z Japończykami jest tak, że oni mają troszeczkę inne smaki. U nich są połączenia, których u nas nie spotkamy. Słone ze słodkim, kwaśne z... nie wiem z jakim. Dobrze, zobaczmy teraz tak, co jest w środku. Te cukierki, które kupiliśmy o smaku wody sodowej. Lubimy ten smak i zawsze tego szukamy, a tutaj się okazało, że to są żelki w środku, a nie cukierki. Dobrze, guma balonowa o smaku winogron. I co my mamy w środku? Otwieraj się.
No, trzy zwykłe kuleczki. Potem to żułyśmy i na początku bardzo się lepi do zębów. W zasadzie taka guma balonowa, ale się fajnie żuje. To mamy lizak o smaku truskawki. Opakowanie jest śliczne, a w środku, jak się dostaniemy w końcu do środka, to w środku mamy zwykłego lizaka. Okej. I tego lizaka nie wiem, jak smakuje, ale pewnie jak zwykła truskawka, bo to dziewczyny zjadły, już po prostu nie dało się dostać. A to, tego się spodziewam, że to jest wafelek w ziarenkach. A co my tutaj mamy w środku? Patyczek. Ale powiem wam tak, że to może jest twarde. Konsystencję ma taką gęstszą jak chrupki kukurydziane. Trochę tak smakuje, ale jest posmak tych ziarenek. Jest pyszny. Naprawdę jest pyszny. Dobrze, a teraz te ciasteczka, babeczki, bułeczki. Ale wiecie co, dostać się do tego to jest po prostu masakra. Ale w końcu się udało. I to jest taka gumowa bułeczka, ciasteczko. Widziałam kiedyś już na filmikach, jak to pokazują. To jest po prostu... Nie wiem, co tam jest w środku, z czego to jest zrobione, ale wiem, że oni tego chyba nie gotują, zdaje się, ani nie pieką. A to jest nadziewane chyba tym wsadem truskawkowym. Tutaj mamy ten o smaku... Nie, ten jest truskawkowy, tamten był czerwona fasolka. Ale te są pyszne. One tak śmiesznie wyglądają, ale są pyszne. No i mamy sławetne paluszki Poki. Poki, tak się nazywają. To już nawet w niektórych Carrefourach można spotkać w różnych smakach. Tutaj akurat mamy czekolada na czekoladzie. Tak, też dostać się do tego to <laughs> zakrawa na mistrzostwo, ale kiedy już w końcu dostaniemy się do tych pyszności, to naprawdę wszelkie zmagania z opakowaniem były tego warte. Patyczki, nie patyczki, patyczki w czekoladzie, paluszki. Paluszki same są o smaku słonym, a polewa jest słodka i właśnie to jest jedno z tych połączeń japońskich, słone ze słodkim i jest bajeczne. <laughs> No i od razu oczywiście, proszę bardzo, <laughs> rozdajemy. Ktoś chce jeszcze?
Co mamy dalej? O, patrzcie, <laughs> nadchodzą cukierki pudrowe. Tych cukierków pudrowych opakowań było ile? 4 czy 5 i każde opakowanie było w innym smaku. To są smaki owocowe i warzywne, ale z tych warzyw to tam jest marchewka i jest dynia. I to nie są typowe, no a to akurat jest zażalenie do sklepu, że z włosami nam to sprzedali. Dobra, ale wracając do tych cukierków pudrowych, to nie są takie cukierki pudrowe, jak u nas znajdziemy. Te cukierki pudrowe to jest tak, jak się weźmie grudkę cukru pudru do ust i on niby jest taki twardy, ale za chwilę się wszystko rozpływa, więc to jest smakowy cukier puder. <laughs> Tyle, że się tak człowiek chyba nie przesłodzi. Chociaż nie wiem, ja to tak ze dwa na raz zjadam. Dobra, i te ciasteczka, których nie mam pojęcia, jak się to czyta. W którą stronę <laughs> ułożyć? Ktoś się zna na języku japońskim, to może powiecie, jak to się czyta i jak to, w którą stronę ten napis powinien iść. Natomiast totalnie nie dałam rady tego złamać. Ale kiedy już nareszcie dostałam się do kawałka tego ciasteczka, w środku wydawało się tak jakby napchane powietrzem, ale smak też jest fantastyczny, jest pyszny. Nie wiem, ile kosztuje na sztuki i pewnie by się nie opłacało kupować w Polsce <laughs> tego na sztukę. Natomiast to jest taki smak też słony, a polewa jest lukrowa, słodka i jest też pyszne. Także tak wygląda całe zestawienie. A, jeszcze napój Fanta. Kolor miało to jak Pepsi, ale posmak taki dziwny, no to są te jagody. Nie wiem, to trzeba samemu spróbować. Czy warto? Bo warto zapoznać się ze słodyczami z drugiego krańca świata. Ale że kanał nie jest tylko o słodyczach z innego krańca świata, ale jest o rysowaniu, to w nowym szkicowniku od Wangari Art, o którym Wam już wspominałam poprzednio, a o którym jeszcze będziemy sobie rozmawiać, zrobię jeden rysunek taki, żeby był na miniaturkę tego filmu. No i skoro paczka jest ze słodyczami japońskimi, a co mi się kojarzy z Japonią, to jest między innymi, oprócz kopików, to <laughs> jest Nintendo i Link Zeldy, no to po prostu musiał to być Link zaglądający do paczki Pako-chan, co tam jest fantastycznego.
Tak przy okazji Wam powiem, że ten papier w tym szkicowniku nie nadaje się, no może nie tyle, że się nie nadaje, nie jest przeznaczony do markerów. Ja tych warstw nakładam dosyć sporo, więc zaczęły mi się te kolory troszeczkę rozpływać i tak jak widać już tutaj na oczach wypływa ten kolor, ale to poradziłam sobie później z białym żelopisem. Nie wiem, czy w ogóle są szkicowniki do markerów alkoholowych, takich typowo <laughs> przeznaczonych, więc jeżeli bierzemy szkicownik to i chcemy tam markery alkoholowe używać, to musimy po prostu być na to przygotowani, że to po pierwsze <laughs> będzie przechodzić na drugą stronę, przebijać, po drugie ten marker może się jednak rozpływać po tej kartce, bo nie jest to kartka, jeszcze raz powtarzam, przystosowana do markerów alkoholowych. Ale wiedząc to, muszę powiedzieć, że dobrze się malowało tymi markerami tutaj potem. Może to blendowanie nie było takie perfekcyjne, może to, że jak za dużo warstw to się troszeczkę rozlewało, może trzeba po prostu odpowiednią technikę, ale nie było to jakieś bardzo dokuczliwe. Natomiast cały rysunek dopełniłam kredkami. <laughs> No, tego jeszcze u mnie nie było, prawda? Kredki, ale chodziło to za mną, żeby spróbować chociaż raz. Poza tym jakoś ostatnio nie czuję, że umiem rysować. No cóż, każdy tak kiedyś ma, prawda? <laughs> Ale jest Link, zagląda do paczki Pako-chan i myślę, że jest zadowolony z tego, co widzi w tej łunie po świecie japońskich słodyczy. Było smacznie. <laughs> Na pewno było bardzo smacznie. Jeśli lubicie takie unboxingi i oglądanie różnych dziwności, ale przy okazji rysowania i malowania, to zostawcie jakiś ślad po sobie. Jeżeli umiecie japoński i próbowaliście jakieś z tych słodyczy, a może macie jakieś do polecenia japońskiej słodyczy, to koniecznie piszcie w komentarzu, bo chętnie spróbuję czegoś jeszcze dobrego z Japonii. No i jeżeli jesteście nowi na moim kanale, to tutaj możecie zasubskrybować lub jak zaglądacie od czasu do czasu, to też warto kliknąć subskrypcję i dzwoneczek. A z tej strony możecie obejrzeć jakiś inny mój film albo jakąś playlistę. I widzimy się w piątek o 16 z nowym filmem. Pa!